Hej, szczęść Boże, witajcie. Zaczynamy nowy tydzień. Dzisiaj zacznę od błogosławionego Humberta, który podkreśla to, że kaznodzieje mają zwyczaj modlić się przed i po głoszeniu. Może dla wielu to się wydaje oczywiste, nawet dla mnie to jakoś było oczywiste, ale pamiętam moje pierwsze spotkanie z Sylwią, z którą teraz się dobrze znamy i współpracujemy, ale to pamiętam było ważne takie spotkanie i tak opowiadałem trochę o tym, co ja robię, czym się zajmuję. Akurat wtedy byłem w nowicjacie i mieliśmy warsztaty kaznodziejskie dla nowicjuszy i no właśnie mówię o tym, że tutaj bracia pięknie głoszą, tym się zachwycam. No i opowiadam, że właśnie jak wybieramy fragment jakiejś Ewangelii czy Słowa Bożego, że się chwilę modlimy, a potem ten brat wychodzi, głosi i potem też się za niego modlimy. I ona taka była zdziwiona i mówi, modlicie się? Naprawdę? I mnie to tak zdziwiło, no bo sobie uświadomiłem, że to nie jest wcale takie oczywiste. I że owszem, przygotowujemy kazanie, koncentrujemy się na tym, co powiedzieć, jaka jest treść, jaka jest forma i tak dalej, i tak dalej, to może też zabiera nam bardzo dużo uwagi, ale rzeczywiście może za mało podkreślamy taką świadomość, że wszystko wypływa z modlitwy. I tak się, pamiętam, wtedy zdziwiłem, ale potem się tak ucieszyłem i do dzisiaj to pamiętam, dlatego wam to opowiadam. Kaznodziejom, jeżeli tego słuchacie, żebyście nigdy nie zapominali o modlitwie przed, po, a nawet w trakcie kazania, głoszenia, ale też mówię to do tych, którzy słuchają, że głoszenie potrzebuje modlitwy, żeby to kaznodziejstwo, to głoszenie omodlić, żeby się pomodlić przed kazaniem, żeby się pomodlić po kazaniu, czasami właśnie nawet w trakcie kazania, że modlitwa jest bardzo ważna. Tak sięgam tylko jeszcze do tajemnicy dzisiejszego dnia. Wspominamy dzisiaj szczególnie świętych Annę i Joachima, więc tych rodziców Najświętszej Marii Panny też jakoś bardzo chciałbym szczególnie prosić, tak jak wstawiali się bardzo mocno, intensywnie za swoją córką Maryją, dlatego <laughs> jest naszą królową, królową nieba i ziemi, żeby się wstawiali też po prostu za kaznodziejami. No, myślę, że nie muszę im tłumaczyć, ale was też zapraszam do tego, żeby śpiewając Anioł Pański pomodlić się dzisiaj też szczególnie do błogosławionych Joachima i Anny.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.